Paragraf pierwszy. Rada Miejska w Sokółce z niepokojem przyjęła informację o likwidacji z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku kolejnych etatów w Komendzie Powiatowej Policji w Sokółce. Te decyzja ta może wpłynąć na pogarszający stan bezpieczeństwa publicznego mieszkańców gminy Sokółka. Komenda Powiatowa Policji w Sokółce osiągnęła w minionych latach bardzo dobre wyniki w zakresie wykrywalności, co wpłynęło na spadek przestępczości. Jest jedną z najlepiej funkcjonujących komend w województwie podlaskim. Redukcja etatów może zniweczyć pozytywny rezultat współpracy przez wiele lat ciężkiej służby tutejszych funkcjonariuszy oraz spowodować spadek wykrywalności i nasilenie się przestępczości. Dodatkowym argumentem przemawiającym przeciw likwidacji etatów w Komendzie Powiatowej Policji w Sokółce jest przygraniczne położenie gminy Sokółka. Powoduje to znaczne zwiększenie zagrożenia przestępczością kryminalną, gospodarczą, jak i zdarzeniami związanymi z ruchem drogowym. Należy również mieć na uwadze planowane wprowadzenie małego ruchu przygranicznego z Białorusią, co spowoduje jeszcze większy przepływ ludzi i pojazdów przez teren naszej gminy. Czynniki te z pewnością nie pozostaną bez wpływu na stan porządku publicznego. Rada Miejska w Sokółce sprzeciwia się planom likwidacji etatów funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Policji w Sokółce i domaga się od instytucji odpowiedzialnej za utrzymanie porządku i bezpieczeństwa obywateli zaniechania wszelkich decyzji prowadzących do pogorszenia bezpieczeństwa mieszkańców gminy. Paragraf dwa. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Muszę Państwu powiedzieć tutaj, że w dniu dzisiejszym Rada Powiatu przyjmie też uchwałę o podobnej treści.
Przyjmie lub nie przyjmie.
Pewnie przyjęła. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały.
O ile etatów chodzi?
O dwa etaty chodzi. Od pierwszego.
Dwa? A ile administracyjna pracuje na komendzie?
Pan, pan Sawicki radny, proszę.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, ja tylko zastanawiam się w tym ostatnim akapicie nad sformułowaniem.
Rada Miejska w Sokółce, tak?
Rada Miejska w Sokółce sprzeciwia się planowaniu likwidacji etatów funkcjonariuszy Komendy Powiatowej i domaga się. Co znaczy domaga się? Niech Pan mi wytłumaczy, co Rada Miasta, w jakiej formie ma się domagać. Jeżeli, jeżeli ewentualnie domaga się, to ja uważam, to powinno się ten, że powinna być sformułowanie inne, że powinna dać propozycję zastanowienia się nad innym rozwiązaniem w celu utrzymania dotychczasowych struktur i dotychczasowego bezpieczeństwa mieszkańców. Bo domagać się, to my możemy się domagać tak jak od naszego burmistrza. Wielu rzeczy, a burmistrz tak zrobi swoje. Tak jak pamiętacie swego czasu, tutaj Domagaliśmy się, przepraszam, tutaj był jeden z naszych radnych, pan y, Pałusewicz, też również sprzeciwialiśmy się likwidacji P S S, y, P K S-u i co?
Bardzo dziękuję jeszcze raz.
I na dzień dzisiejszy domagaliśmy się, P, P K S-u nie ma, budynków nie ma, w ogóle terytoriów nie ma.
Ale już zlikwidowani.
Więc ja mam taką propozycję, że te sformułowanie powinno być troszeczkę w innym tonie, to jest jedna rzecz.
Uchwała jest.
Druga rzecz, powinna być tutaj zawarta również propozycja na nas, jako radnych mieszkańców, o, o po prostu rozwiązanie tego problemu, ewentualnie pomóc. Natomiast jeżeli nam się przygotowuje na sesję za trzy dwunasta, przepraszam, taką propozycję, bez analizy, bez propozycji ewentualnie przedyskutowania tego, to coś również jest nie tak. Natomiast ja bym proponował, że jeżeli, jeżeli byłaby taka potrzeba, to trzeba zastanowić się nad tym, czy nie zlikwidować u nas Straży Miejskiej i te pieniądze przekazać dla policji, do obsługi tego monitoringu, jak również ewentualnie byśmy mieli zaoszczędności z tego tytułu, bo dla mnie na dzień dzisiejszy jest to trochę nie tak, że tak, my domagamy się, jak tutaj e, słusznie w tej uchwale ktoś napisał, domagamy się, ja bym powiedział, że nie powinniśmy się domagać, tak jak powiedziałem na samym początku, że forma domagania się to nie jest formą prawidłową do policji, bo policji niczego nie, nie możemy narzucić, bo to jest jednostka, przepraszam, yy, tak zwana militarna, ona ma rządzić się swoimi prawami. Natomiast na pewno, żebyśmy wyszli razem z powiatem z propozycją inną lub, przepraszam, z, z ościennymi gminami typu Kuźnica, Szudziałowo, zaproponować inne rozwiązanie, bo to przecież ta jednostka y, policji nie tylko obsługuje jedyną naszą gminę Sokółka, ale również gminy sąsiednie. Więc nie widzę nawet, ja wiem, że tutaj pan radny powiedział, yy, yy, przepraszam przewodniczący, że będzie tu uchwalane również yy, na sesji powiatu. Zgadzam się, no ale przepraszam, jaki oddźwięk jest na przykład w Kuźnicy, w Janowie, w Sigrze? Przepraszam, panie przewodniczący, no właśnie, tak nie do końca to jest jakby tak zrobione. Tylko tyle, dziękuję.
My takie stanowisko według mnie powinniśmy przyjąć i naprawdę niczemu to nie będzie przeszkadzało i nie ingerujemy w żadne, że tak powiem, suwerenne decyzje tych osób, które odpowiadają za to. Według mnie do, państw, do Państwa decyzji będzie należało, jaką podejmiecie Państwo uchwałę. Ja e, uważam, że jeżeli podejmiemy, to, e, to na pewno wpisujemy się w słuszne postulaty i mieszkańców Sokółki, którzy też uważają, żeby tych etatów nie ograniczać na policji. Dziękuję.
Pan radny Gieniusz.
Szanowni Państwo, yy, Mamy temat bardzo ważny i na czasie, bo zaczynamy rok dwa tysiące czternasty, kończymy trzynasty, wiemy, jakie skutki były w trzynastym i chcemy, żeby poprawa była w czternastym i w następnych latach w porządku publicznym. Tu nie zgodzę się z panem radnym Sawickim, że kamery zastąpią, jeżeli my zlikwidować Straż Miejską, czy tam etaty i kamery, to, to zastąpią kino, kino, stadion, ale nie geniusze, nie gryly, nie, nie krasniany. Policjant jest wszędzie na każdej drodze, Straż Miejska ma swoje obowiązki. Ja prosiłbym bardzo tę uchwałę przegłosować. Naprawdę ona jest już dawno przeanalizowana, żeby powiększać etaty, a tu trzeba pomóc, jak tylko możemy, żeby to bezpieczeństwo jednak u nas było.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem stanowiska w sprawie ograniczenia liczby etatów w Komendzie Powiatowej Policji w Sokółce? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Dziękuję. W głosowaniu brało udział dwudziestu jeden radnych, siedemnastu, zagłosowało siedemnastu radnych, przeciw, przeciw głosowało pięciu radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta.